No, witam wszystkich. Mamy Wielką Sobotę. A jak sobota, to wiadomo, do Lidla. Także dziś taka mała prezentacja nowych nabytków, czyli taki oto piękny czteroskibowy pług podorywkowy Grudziądza z roku siedemdziesiąty piąty. Jest to, widzę, obcięta piątka, bo waga jest dwieście sześćdziesiąt kilo, a patrzyłem, to piątki tyle ważą. Także, także po trzydziestkę będzie w sam raz. A drugi nabytek to jest ten. Kosiara w cenie złomu. Z nowymi talerzami góra-dół. <clears throat> A była okazja, to wziąłem. A to jest model Z zero trzydzieści sześć z roku osiemdziesiątego dziewiątego. Także jeszcze stare, dobre wyroby. I tak, w pługu jedynie można by zmienić lemiesze, bo już są takie trochę wyłechtane. A tutaj muszę zdjąć pokrywkę, zwalić bębny, wymienić uszczelniacze, bo jak widać jest to standardowa usterka w tych kosiarkach. <clears throat> O, tutaj stoi agregacik, z tyłu talerzuwa. Także pomaluje się go, a i będzie. Także kolejne zabytki do kolekcji. No ale trzeba mieć jakieś hobby. Dobra, to by było na tyle.